Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dyngs. Znowu jest tak, że pod koniec dopiero miesiąca coś nagrywam, ale niestety przez właśnie ostatni tydzień miałem masę różnych rzeczy w szkole, ale lecimy właśnie z takim nietypowym filmikiem, w którym opowiem wam o moich pierwszych taliach kart. Jak pewnie widzicie, jedną z nich była talia kart Bicycle Archangels. Moja przygoda, jeżeli chodzi właśnie o kupowanie takich profesjonalnych talii kart od Bicycle, zaczęła się mniej więcej po tym, jak po pół roku właśnie robienia jakiejś magii i tak dalej na zwykłych kartach z kiosku postanowiłem, że sprawdzę właśnie, jak się mają takie karty. Za bardzo one nie były dosyć wtedy w Polsce dosyć popularne, ponieważ było to aż trzy lata temu, ale postanowiłem, że zakupię sobie właśnie dwie talie kart. I właśnie z tymi kartami wiązała się taka nietypowa przygoda, ponieważ powiedziałem mojemu tacie, że umyję jego samochód, a on w zamian za to kupi mi dwie talie kart. I on powiedział spoko, wydawało mu się, że a karty to pewnie dziesięć piętnaście złotych, a tutaj wybrałem sobie jedne właśnie z takich lepszych bicków. Jedną z tych talii były Bicycle Tragic Royalty, czyli karty, które podobno miały świecić w ciemności. Jednak nie do końca dobrze przeczytałem instrukcję i wyszło na to, że najpierw trzeba je naświetlić promieniowaniem, promieniowaniem U V, czyli jakieś takie rzeczy, solarium i te sprawy. I za bardzo nie chciało mi się tego robić i te karty były przeze mnie z początku w ogóle uważane za jedne z najsłabszych kart i w sumie teraz zbytnio mi się nie podobają, ale jak czasami patrzę sobie na ich popularność, to są one rozchwytywane. Właśnie chyba za sprawą, że świecą w ciemności. A druga właśnie moja talia kart, którą sobie zamówiłem, to Bicycle Vintage tysiąc osiemset, czyli karty, które z samego początku bardzo mi się spodobały i przez długi okres czasu były to moje ulubione deki, właściwie ulubiony deck. Wybrałem sobie kolor zapewne chyba niebieski albo czerwony, już nie pamiętam, i były one super, fajnie mi się na nich rzeczy robiło. Tak miały dosyć taką wadę, ponieważ były grubsze, ale jakoś mi z początku nie sprawiało to żadnego problemu i fajnie to wyglądało, jak pokazywałem ludziom trik i w większości wydawało się, że talia jest taka strasznie zniszczona, a tak nie było. I już trzecia talia kart, jedna z moich pierwszych, to Bicycle Archangels, które wygrałem na jednym z konkursie sklepów iluzjonistycznych i była to jedna z moich takich pierwszych wygranych w konkursach. Potem miałem jakiś taki okres, że wygrywałem raz na jakiś czas różne rzeczy z takich internetowych konkursów i talia ta naprawdę była kozacka i też mi się mega podobała i dużo na nich ćwiczyłem i robiłem efekty. Zobaczcie sobie, jaka jest ona tutaj poniszczona. W sensie nie wiem, czy za bardzo tutaj widać, ale jest dosyć zużyta. Co do tych talii kart, o których wam mówiłem na początku, to dałem je moim znajomym, ponieważ były one już wyniszczone i pomyślałem sobie, że sprawię im taki prezent, bo dla nich to będą zwyczajne karty do gry, bardzo ładne, ponieważ nie wykonują oni żadnych tutaj iluzji, magii, tylko tak, żeby sobie raz na jakiś czas, jak najdzie ich ochota, pograć w jakiegoś, w jakiegoś pokerka. Jednym z takich moich stereotypów, którymi kierowałem się właśnie podczas wyboru tych pierwszych talii kart, było to, że standardy i secondsy kosztują tanio i pewnie są słabe. A tak nie jest, ponieważ wszystkie karty bicycle, jakie byście sobie nie wzięli i jeżeli jesteście osobami początkującymi, to będą dla Was idealne i należy się kierować tutaj tylko wzorem i czy Wam się podobają, czy nie. Karty te dosyć długo mi służyły, bardzo je szanowałem, nie rozkładałem ich nigdy na stole, zawsze miałem jakiś ręcznik i przed każdym użyciem kart myłem dokładnie ręce, bo zależało mi na tych kartach. Teraz czasami właśnie gdy pokazuję magię gdzieś na ulicy, to niestety nie mam możliwości, chyba że w Wiśle sobie jakieś ręce przemyję, ale to nie jest najlepszy pomysł, więc takie karty po nagraniu odcinka mi po prostu lecą do kosza. Właściwie nie do kosza, tylko takiego miejsca, gdzie sobie składuję karty na wypadek, gdybym sobie je jakoś potem modyfikował. A te trzymałem je dosyć długo i właśnie jeden z nich, te Bicycle Archangelsy, mam do dzisiaj. I to wszystko w takim króciutkim odcinku na kanale Dyngs. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Było to coś nietypowego. Jeżeli ktoś chciałby sobie zakupić takie talie kart, o których opowiadałem, sprawdzić je, ponieważ są naprawdę niezłe. Oczywiście oprócz tych Tragic Reality, których nie polecam, ale jeżeli ktoś chce, to może spróbować, ponieważ mają dobrą jakość, jeżeli chodzi właśnie o wykonanie ich. Jeżeli chodzi o wzór, to mi nie przypadną do gustu. Macie je w opisie. Zapraszam do zostawienia łapki w górę, jeżeli uważacie, że ten materiał był fajny. I życzę wam miłych wakacji. Ja już się biorę za nagrywanie na moim głównym kanale, na Dyngsie też, bo wreszcie skończyła mi się szkoła. Dajcie też suba tutaj koniecznie, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Ja się z wami żegnam i ostatnie pytanie do was. Napiszcie, jaka była w komentarzu oczywiście wasza pierwsza talia kart. Ja się z wami żegnam, właśnie lecę świętować zakończenie roku. Trzymajcie się, cześć.